Otrzymywać, jak on się może zmienić, jak może dać zamiast otrzymywać, tylko poprzez kawono. Jak to zrobi?
זה תלוי בקשר בינו לבין
To zależy od jego połączenia pomiędzy światłem i nim, pomiędzy Stwórcą i nim. Jeżeli ja tylko jestem w sytuacji, że ja otrzymuję i on mi daje, nie mam wyjścia. Ja mogę tylko przyjmować albo nie przyjmować przez mój wstyd. Jeżeli ja jestem tylko w egoistyczny sposób, mam tylko dwie możliwości i je używamy w każdej chwili.
כל אחד מחזיק את עצמו יפה.
Każdy myśli o sobie, że on jest piękny, popatrzcie się jeden na drugiego, żeby się nie wstydzić, żeby pilnować swój honor. Tak my jesteśmy, każdy z nas.
אני יכול או לקבל כמה שאני מסוגל כמה
Ja mogę albo otrzymywać, ile jestem w stanie, ile mi dadzą, ile mi tylko dadzą, tak bez dostawania jakichś tam klapsów. Ja sprawdzam, ile ja mogę i żeby mój honor i moje ego też nie zostało zranione. Więc chęć otrzymywania wie tylko jedno, jak otrzymywać albo jak się ograniczać.
זה לא הגבלה,
To też to ograniczenie jest tylko, żeby nie stracić tej przyjemności, bo przyjemność wszystko decyduje.
מעבר לזה
I jest też coś ponad to, że ta chęć otrzymywania może kupić.
שהרצון לקבל
Chodźmy narysujemy to. Mam chęć otrzymywania, ja mogę albo otrzymywać
או לקבל. זה הכי פשוט.
i to jest najprostsze. To jest chęć moja, a to jest przyjemność.
ואז האחד נמצא מול השני.
I wtedy jedno jest naprzeciw drugiego.
הכי טוב רואים את זה עם הילדים הקטנים.
I to widzimy najlepiej z małymi dziećmi.
לקבל,
Oni wiedzą tylko wziąć i oni wymagają i my dajemy i to jest jednostronne. Stronę w stosunku do nich.
רצון יכול להרגיש.
Chęć może odczuć, że ona jest obrażona z tym, że dostaje i wtedy sobie robi ograniczenie.
לעצמו צמצום. זאת אומרת, לא מקבל.
Nie dostaję. Ja nie chcę, dochodzi do mnie coś, ja odpycham, to nie chcę.
למה לא רוצה?
Czemu nie chcę? Bo mam tutaj wstyd.
גם
Problem jakiś w moim honorze, w moim ja. Też egoistyczny oczywiście.
ויכולה להיות כאן
I może tutaj być też inne zrozumienie. Ja odczuję tą ważność.
הנותן.
Ważność tego, który mi daje.
ואז מגיע אליי
I wtedy przychodzi do mnie przyjemność, ja nie chcę dostać jej.
אני דוחה.
Ja odpycham.
כי לא רוצה להתרחק מהנותן.
Ale ja nie chcę się oddalić od tego, od niego. I w ten sposób, że odpycham, to ja się oddalam. Więc co ja robię?
חשבון,
Więc ja robię rachunek, co on chce ode mnie, co on robi. On kocha mnie.
טוב,
On jest dobry i dobrotliwy.
אהבה.
On jest w miłości.
מה הוא רוצה שאני
Co on chce, żebym ja miał przyjemność.
נהנה?
Więc ja mam przyjemność, ja zaczynam brać od niego. Widzicie, tak tutaj ja biorę.
כדי
Ale w mojej kawanie, żeby dać mu z tego przyjemność.
פעולה לא משתנה.
Ta praca się nie zmienia. Chęć pracuje tak, jak przedtem pracowała, tylko co dodaję, to kawanę.
זה כל
To jest cała różnica.
ולכן החוכמה שבאה
I dlatego ta mądrość, która pomaga nam przejść
עם
z tej pracy do tego, nazywa się ta mądrość kabały. To jest mądrość, jak otrzymywać, żeby emanować. I co nam tutaj brakuje, żeby to zrobić? Odczucie tego, który daje, że on kocha, że on daje, że on emanuje, że ja chcę posłużyć się Jego miłością do mnie, żeby mu emanować z powrotem. Bo jeżeli jest pomiędzy nami ta miłość, obydwoje możemy otrzymywać jeden od drugiego i mieć z tego przyjemność i też sprawiać przyjemność drugiemu.
אני חייב בשביל זה לגלות את הנותן.
I ja muszę dlatego odkryć tego dającego. Nie żeby go tylko wykorzystać, żeby mieć przyjemność, napełnienie z niego, ale żeby być emanujący jemu. Ja muszę go poznać. Tutaj są inne rachunki, nieegoistyczne.
הכל זה
Wszystko to jest prawda.
הרבה.
Jest tutaj dużo do rozmawiania, ale tak rzeczywiście wszystko przychodzi do nas przez światło, przez to światło, które nas stworzyło, światło, które zrobiło ten cały proces z naszą chęcią otrzymywania i to światło tak pracuje dla nas i nas doprowadza do tego rachunku ze Stwórcą i z wszystkimi rachunkami.
האור.
Do czego teraz dochodzimy? Że mamy w tej chwili ekran.
שאנחנו רוצים
Że chcemy używać tą chęć otrzymywania, ale żebym miał połączenie z Twórcą. Nie tylko, żeby otrzymać, wyślij mi, że ja otrzymam, ale że ja otrzymam, że mam połączenie z Tobą, że jestem połączony z Tobą, mam połączenie z Tobą, że ja Tobie emanuję i Ty mi emanujesz. I to właśnie się nazywa ekran i to nasza chęć otrzymywania, jak mówiliśmy, <coughs> zbudowana jest z pięciu natężeń pragnienia, Szoresz, Alef, Bet, Gimel i Dalet.
אז המסך שלי,
Wtedy ten ekran, który ja chcę emanować dla Stwórcy, on może być albo ekran słaby, który tylko, że mogę mieć, zrobić mu przyjemność abiut szoresz, albo więcej, albo i więcej, odpowiednio do natężenia mojego ekranu.
הוא יכול להיות או מסך חלש, אפילו
I nawet do największego z mojego...
תלוי באיזה עביות אני משתמש.
To znaczy wszystko zależnie od natężenia, które ja używam,
מים,
mogę mu dawać. Tutaj na przykład piję u niego szklankę wody,
מיץ,
tutaj soku,
פרצופקה,
tutaj parcowkę,
מה הלאה? נגיד דגים, נו,
tutaj ryby na przykład, a tu mięso.
בסדר. דגים, לא דגים, כן, דגים. דגים.
Ryby.
כן? זהו. אז זאת אומרת, יש לי כבר יחס
I ja mam stosunek do dającego, odpowiednio do mojej chęci otrzymywania.
לרצון לקבל אני משתמש
Ile ja jestem w stanie używać go więcej, mogę dać mu więcej emanować. Więc warto mi być więcej egoistą, z większą chęcią otrzymywania, z przyjemnością największą, bo ja jemu wtedy mogę zrobić przyjemność największą.
אגואיסט, על מנת להשפיע.
Ten ekran, który jest tutaj, ta kawana, żeby emanować, mi to wszystko zmienia.
מהראש לרגליים. קודם
Z głowy na głowę, na nogi. Na początku nie chciałem dostawać nic. Ile tam mniej dostaję, jestem bardziej ucieszony. Tutaj jest na odwrót z ekranem. Im więcej biorę, im więcej mam przyjemności. Im więcej się napełniam od niego z moją chęcią, że on z tego ma przyjemność, robi się bardziej podobny do niego.
זה יותר רוחני.
Robi się bardziej duchowy.
זאת אומרת, הרוחניות באמת,
To znaczy to duchowość, to znaczy, że nie używamy tej chęci otrzymywania tak małe zwierzątko, tylko używamy tą chęć wielką, wielką w całej Malchut Ein Sof, w całym naczyniu,
אלה שמשתמשים ברצון לקבל גדול, רק עם הכוונה
ale tylko z kawaną, żeby emanować.
הכוונה מותר לך הכל.
Jeżeli masz tą kawanę, masz wszystko.
ואתה מרגיש עולמות
I odczujesz
האינסוף.
światy nieskończoności, odczujesz.
רק הכוונה
Tylko ta kawana, którą potrzebujemy kupić.
ואז בהתאם לכוונה
I odpowiednio do tej kawany będziemy używali ta chęć, więc cała nasza praca to my mamy chęć
שלנו היא על הרצון
na tą chęć.
עושים צמצום,
Robimy ograniczenie, cimcum, cimcum alef.
א' זה נקרא, משתמשים ברצון בצורה
Nie używamy w sposób normalny.
אחרי זה אנחנו רוכשים מסך, אחרי מסך נקבל
Później kupujemy ekran i po ekranie zaczynamy odbierać odpowiednio do wielkości ekranu.
לפי גודל המסך. לכן כל התהליך שאנחנו עוברים
Więc całą tą drogą, którą przechodzimy,
נקרא מה
to się nazywa Chochma Kabala, mądrość Kabały.
איך להשתמש נכון במסך.
Jak używać prawidłowo ekran, tą kawanę dla emanacji.
ואז תשתמש בכל הרצונות שאתה רוצה.
I wtedy używaj wszystkie twoje chęci, które tylko potrzebujesz, bez ograniczenia. Wszystko tylko, żeby było pod ekranem.
בשביל זה, בשביל זה להכיר את הבורא.
Co ja potrzebuję do tego? Do tego ja potrzebuję poznać Stwórcę, Jego ważność, Jego stosunek, Jego miłość do mnie
החשיבות שלו, היחס שלו, האהבה שלו אליי, ושאני אוהב אותו.
i żebym ja Go kochał.
שני האהבים, האהובים, כל אחד כל אחד.
I po nim i w tych dwóch miłościach, że jeden będzie miał przyjemność dla drugiego i dlatego muszę go znaleźć.
לא, אני לא יכול.
Bez poznania go nie mogę zrobić ekranu.
לא יהיה. השיטה הזאת,
I dlatego ta droga nazywa się drogą odkrycia.
כי בלי לגלות אותו, אין לי מה לעשות.
Bo bez odkrycia go nie mam z kim coś zrobić.
אני לא יכול להתרשם ממנו.
Nie mogę nic od niego odczuć, nie mogę odczuć jego miłości, jego stosunku do mnie, co ja jemu robię.
מה אני עושה, הוא נהנה ממנו.
Czy ja teraz jak piję herbatę, ja nie wiem, czy on ma z tego przyjemność, czy nie.
להרגיש מה
Ja muszę go odczuć, ja muszę odczuć, co jest w nim, dokładnie tak.
זה יותר מה שאנחנו מרגישים אחד לשני, עכשיו אחד לשני.
To więcej niż my odczuwamy jeden do drugiego. To jak ja przychodzę do matki i daje mi coś i ja mam z tego przyjemność, ja mówię, jak to jest smaczne, bo to dokładnie tak.
אני יודע זה כדי לענות.
Ja to robię, żeby jej sprawić przyjemność i to nam jest jasne, bo to odkrywamy i to naprzeciw tego i tutaj rozumiemy, że jest miłość od niej i tak dalej, to jest nam jasne. W ten sam sposób potrzebujemy nawet i więcej do tego dojść do Stwórcy.
ההרגשה הזאת, אנחנו חייבים להגיע איתו.
To odczucie, że musimy dojść do Niego z tym właśnie połączeniem, nazywa się przyklejenie. To znaczy, że jeden znajduje się w drugim całkowicie.
ואז תקבל כמה שאתה רוצה.
I wtedy dostajesz ile chcesz i wtedy odczujesz, ile on ma z tego przyjemności. Bo musisz mieć